Hejka! Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj otworzymy sobie gazetkę, którą w zasadzie kupiłam tylko i wyłącznie dla tych dwóch dodatków. Głównie dlatego, bo jestem bardzo ciekawa, co się kryje w środku. Także sprawdźmy to. Zacznijmy od tego, co najmniej mnie ciekawiło, czyli tatuaże, chociaż w sumie są dość fajne. Może wykorzystam figurkę Pinypon. Pinypon? Nie wiem, jak to się czyta. Jest przeurocza. Była jeszcze dostępna ta z warkoczykiem, ale ostatecznie zdecydowałam się na tą, bo mi się najbardziej spodobała. Ale teraz dostańmy się do tego, co mnie najbardziej ciekawi. Nie mam zielonego pojęcia, co to jest. Jest tu pokazany jakiś stworek. Nie wiem, czy to będzie ten konkretny, czy jakiś inny też może się trafić. Zaraz sprawdzimy. Widzę, że będę do tego potrzebowała noża. Dobra, po wielu zmaganiach dostałam się w końcu do środka. Już widzę, że tutaj jest katalog, w którym znajdują się wszystkie możliwe... Aha! Czyli to jest taki sposób. A to jest dziwne. Ja myślałam, że w środku będzie jakaś figurka. A to jest do odwrócenia. Czekajcie. Ale to jest dziwne. To jest coś takiego. Nie wiem, czy to jest wydra, czy co? Czy to jest małpka? Co to jest? Zobaczmy może, co kryje w sobie katalog, że to mi troszeczkę rozjaśni. Dałam radę w końcu to otworzyć. Teraz jestem bardzo ciekawa, jak to wygląda, w sensie ten katalog. Czyli każda konkretna figurka ma konkretny tył, tak jakby. W sensie ten rewers, tą babeczkę, można tak to chyba nazwać? Ta pralinka, bo to o tą pralinkę chodzi. W sumie jest dość bez sensu, bo łatwo jest w takim razie znaleźć te super rare, które są tutaj na górze. Skoro mamy pokazane, jak wygląda z zewnątrz i w środku, to bez problemu możemy po prostu szukać tych, żeby mieć super rare. Myślałam, że w środku jest figurka. Przynajmniej mamy ładną tą figurkę, chociaż tyle. Zobaczmy, co skrywa ogólnie ta gazetka, bo w sumie nawet nie wiem, co to jest za gazetka. Dużo słów na jednej kartce, nie chce mi się tego czytać, wybaczcie. Tutaj to samo. Co możemy w sumie zrobić? Dalej jeszcze więcej łamigłówek i kolorowanka Tomka, która troszeczkę mnie przeraża. Czy to nie jest Tomek, to jest chyba jeden z jego przyjaciół, ale tak czy siak mnie to przeraża. Troszeczkę ciekawostek o lesie w mieście, czyli o budynkach, które na sobie zawierają roślinność. Sposób na rozsadnik do ziół. Dość ciekawe, aczkolwiek czy ja wiem, to komukolwiek jest przydatne.
Dobra, ten plakat wybacza wszystko. To są przesłodkie stworzonka. Dość fajny labirynt, który rozjaśnia ciekawostki. Instrukcja narysowania bociana. Wybieram co po ciekawsze strony. Historyjka, opis jak smakują i jak podawać kwiaty oraz pracę dzieci. I w zasadzie to już wszystko. Ten magazyn jest bez sensu. Już wiem, że jego nie będę kupować. Ale mogę chociaż poznajdować różnice. <laughs> Poszukajmy tych różnic, bo to chyba jedyne, co tak naprawdę interesuje mnie w tej gazetce. Jest tu 10 szczegółów. Plecak, serduszko, żarówka, kałuża, inny kolor rowera, inny kolor bluzki, plama. Jestem ciulowa w znajdywaniu szczegółów, a od zawsze je lubię. Wiesz, co ja robiłam za dzieciaka? Jak nie potrafiłam znaleźć szczegółów, to coś domalowywałam na jednym z obrazków, <laughs> żeby to zaznaczyć.
Niby spostrzegawcza jesteś.
Ogólnie jestem, ale ja mam zawsze jakiś problem, bo ja się fokusuję na jednej rzeczy i nie mogę znaleźć. Poczekaj. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, ma być 10.
Ile ma być? Tu masz A, tu masz B. Ile ma być 10?
10 jeszcze dwie.
Wiesz, co jest najgorsze? Najgorsze to jest, że musisz zacząć po kimś.
Aha.
Bo ja zawsze też leciałem w takiej kolejności.
No ja też leciałam w kolejności.
Aha, czyli teoretycznie nic nie pominąłeś przy pierwszych.
Teoretycznie tak.
Aha. Ale praktycznie raczej pominąłeś, mówisz.
No praktycznie na pewno coś pominęłam, skoro brakuje mi dwóch szczegółów. Haj, co? Patrz. Przydaś mi pomóc, jak na razie ja znalazłam dwie wskazówki.
Jak nie, rower ma całkowicie inny.
No to przecież to jest zaznaczone.
Co ty gadasz?
No tak.
No i tak wygląda, jakbyś nie zaznaczył.
No jest wielkie kółko. Jak miałam inaczej to zaznaczyć?
Ja w ogóle widzę inne kolory przez te światło.
Ja też.
Ja widzę, że te rączki on tutaj ma brązowe, a tu czarne. Śmiem mówić, że to jest różnica.
Dwójka dorosłych ludzi szuka różnicy na obrazku w gazetce dla jakichś sześcioletnich dziewczynek i nie możemy tego znaleźć. Jak się czujesz?
Ja znalazłem.
Ale nie chcesz się ze mną podzielić?
Nie chcę się z tobą chwalić, bo to jest twoje rozwiązywanie zagadek. A po drugie, ja tak nie lubię, bym musiał od początku sam.
Super, ja znalazłam. Ciulowo szukasz.
Ty no. Patrzyłem na to przed chwilą.
Ja też już tam patrzyłam 10 razy. To jest w ogóle wersja hard, patrz. Przyjrzyj się przez minutę dziewczynkom poniżej, następnie przewróć stronę i wskaż 5 różnic pomiędzy ilustracjami. My nie mogliśmy tego zrobić. Dajesz, we dwójkę damy radę.
To tak. Się nie potrafię skupić.
Ja nic nie widzę, żadnej różnicy. Deska jest chyba w innym kolorze, ale...
Gwiazdka chyba ma inny kolor, ewentualnie koszulka.
Gwiazdka?
Nie wiem, bo nie przykuwałem uwagi do tego.
I ona chyba ma te spodnie w innym kolorze.
Tak.
Spodnia, gwiazdka i ta, że zobaczymy.
Gwiazdka.
Nie, to koszulka jest w innym kolorze, kochanie. Ale nie, bo te dwie rzeczy się zgadzają.
To też.
No to ja powiedziałam dwie rzeczy dobrze, a ty jedną źle.
Dobrze powiedziałem. No jak nie?
Nie!
No miałem na myśli, byłem...
No nie. A koszulkę ma inną, dobra.
Tak ci mówię. I 32.
Aha, dobra. Ja tym wertuję i nie mogę znaleźć.
No ja znalazłem.
No ale po chwili.
Nie, od razu 32 ci powiedziałem.
Nie od razu, ja tym wertowałam to i nazad.
No jak nie? No jak wertowałaś, no tak, ale od razu.
Jedyne, co jest dobrego w tej całej gazetce, to jest naprawdę plakat.
A co ty spodziewałeś się z gazetki <laughs> dla małych dzieci?
Tego samego, co w każdej innej gazetce!
Że będą łamigłówki, które będziesz rozwiązywała 3 dni?
Nie! Nie, ja <laughs> przed chwilą rozwiązywaliśmy 3 dni jedną łamigłówkę. Inne po prostu gazetki dla dzieci stricte i są bardziej fajne. To jest zero rozrywki, to jest jakiś shit. Nie podoba mi się ta gazetka.
Trzyletnie dziecko na pewno byłoby zadowolone.
Jestem zawiedziona. Nie wiem, czy ta nóżka nie jest w kadrze.
To co, może sobie być.
Okej, także na dzisiaj w tym króciutkim odcineczku to już wszystko. Dziękuję Wam ślicznie, że tutaj ze mną byliście. I do kiedyś tam!